Cześć załoga, witam Was serdecznie na pokładzie ASS Otto Wurst, naszego pojazdu kosmicznego, którym przemierzać będziemy przestrzeń kosmiczną. I to przestrzeń kosmiczną, która jak najbardziej istnieje, ale też taką, która być może nie istnieje, a przynajmniej niekoniecznie w ten sposób, jak pokazuje to ten program. A o jakim programie mowa? Oczywiście Space Engine. To, co widzicie tutaj, to jest tytułowa plansza tego właśnie programu, a jest to nic innego jak symulator przestrzeni kosmicznej. I to symulator, który zarówno ma modele, które są tworzone przez komputer na bieżąco, jak i faktyczne miejsca, obiekty, planety, księżyce, planetoidy i wszystko, co znajduje się w Układzie Słonecznym i w znanym nam wszechświecie. Także dzisiaj odbędziemy, moi drodzy, właśnie taką wycieczkę po najdziwniejszych miejscach kosmosu, które przygotowali dla nas twórcy tego programu. I w momencie, kiedy sobie wejdziemy w odpowiednią zakładkę, to takie miejsca już są wybrane. Oczywiście na wiele takich miejsc można się natknąć i mam nadzieję, że w trakcie tej serii się na nie natkniemy i będziemy mogli sobie je pooglądać. No ale dzisiaj skorzystamy z tego, co twórcy przygotowali dla nas. A to, co widzicie tutaj w tle, to jest nasz układ planety i naszego Księżyca, czyli Księżyca właściwie, czyli Ziemia i Księżyc zrobione z odpowiedniej odległości wyglądają, jak widzicie, tak samo, a to jest taka sztuczka optyczna przy użyciu odpowiedniej, no, lunety, nazwijmy to, czy też obiektywu i zajęciu odpowiedniej pozycji za Księżycem jesteśmy w stanie zrównać sobie te dwa obrazy. No ale mniejsza, to nie jest lekcja optyki. Ach, polećmy sobie do pierwszego miejsca. You can't breathe here, nie możesz tu oddychać, więc pewnie jakieś ciekawe miejsce będzie. A to, moi drodzy, zaraz zobaczymy, co to jest. Umiarkowana terra ze śladami życia, czyli mamy tutaj do czynienia z jakąś planetą, z pierścieniami. Te cienie, które widzicie tutaj na środku, przy równiku tej planety, właśnie je mijamy, to są pierścienie wokół tej planety i na tym księżycu chyba, to jest księżyc, tam zaraz do niego też podlecimy, widać, jak one się rozpościerają jeszcze dalej, jeszcze dalej. Zaraz sobie to wszystko obejrzymy. Co możemy się dowiedzieć, czego możemy się dowiedzieć na temat tej planety tutaj z metryczki, która znajduje się obok? Otóż organiczne, wielokomórkowe, morskie i naziemne życie się na takiej planecie znajduje. Oczywiście jest to jakaś tam wyimaginowana planeta. Pokazuje gdzieś tam możliwości tego programu. Masa to są 2,5 mniej więcej masy Ziemi, takie M z plusem w kółku to jest właśnie masa Ziemi. Co mamy dalej, moi drodzy? Szukam atmosfery, szukam atmosfery.
Szukam atmosfery, gdzieś tutaj była. Skład atmosfery, CO2 głównie, czyli dwutlenek węgla i dlatego nie jesteśmy w stanie za bardzo tam oddychać. A to dlatego, no, że dwutlenek węgla to jest słaba opcja na gaz do oddychania dla ludzi. Dobra, możemy sobie wejść w atmosferę tej planety i zobaczymy, co tam też ciekawego się dzieje. Troszkę za szybko lecimy i przez to się zaraz rozbijemy o ląd. Tutaj widzimy jakieś zbiorniki wodne. Prawdopodobnie jest to woda po prostu. Temperatura średnia 25 stopni Celsjusza, także spokojnie tutaj woda w stanie ciekłym może się znajdować. I z taką właśnie wodą pewnie mamy tutaj do czynienia. Dobra. Wejdźmy w ten odmęt dwutlenku węgla. Tam z tyłu widzimy księżyc. Jest tutaj informacja, że liczba księżyców wynosi 1, więc jest to najprawdopodobniej księżyc tejże właśnie planety, który zaraz sobie zeksplorujemy. Ale teraz może udamy się na powierzchnię. Przelecimy sobie nad lądem, przelecimy sobie nad tym zbiornikiem wodnym, który się tam znajduje i zobaczymy coś, co i jak. 9 atmosfer jest tutaj na tej planecie, także jeżeli tutaj żyją jakieś stworzenia... Ui, chciałbym pod te chmury wlecieć, tylko troszkę za szybko lecimy. Może trochę spowolnię. O, już zapomniałem, jak tu się lata. Nie jest to takie proste. Wow! <laughs> Okej, wyrzuciło nas z powrotem, ale zaraz sobie tutaj z tym poradzimy. Dobra. Może nie będzie takie gładkie i takie przyjemne. Natomiast możemy sobie obejrzeć. Gdzie jest ten zbiornik wodny? Gdzieś nam tutaj zniknął. Dobra, zobaczmy, co to są za czerwone ślady może. W ten sposób. Dobra. Ukształtowanie terenu, no jak na Ziemi, jak to planeta skalista. Będziemy mieli różnego rodzaju twory geologiczne. No tutaj widzimy, że jakieś jak najbardziej aktywność geologiczna się odbywała. Dobra. Wow. Bo używam tego trackballa i powiem wam, że to jest średnie narzędzie. Mysz się lepiej sprawdza w sterowaniu tutaj na tym właśnie narzędziu, jakim jest Space Engine. No pięknie tutaj jest, pięknie. Widzimy jakieś skały porośnięte no, roślinami. Aha, i właśnie teraz pytanie, bo ja założyłem od razu, że tu są jakieś zwierzęta, a przecież Życie wielokomórkowe, morskie i naziemne może oznaczać jak najbardziej też roślinność, więc być może na tej planecie w ogóle nie ma żadnych zwierząt, tylko roślinki, co by się nawet zgadzało, bo taka zawartość CO2 no dla tych roślin to jest coś wspaniałego, one dopiero ten tlen będą sobie wytwarzać razem wespół z oceanami. Właśnie, pójdźmy sobie z powrotem na orbitę i zobaczymy, czy jest tu jakiś duży zbiornik wody, czy mamy tylko te takie jeziorko, morze, oceany, no nie wiem jak to nazwać, ale dwa takie właśnie oczka wodne były. O, tu jakieś wulkany, wulkany też zaraz sobie zobaczymy. Dobra. Przed chwilą widziałem chyba błysk burzy, ale może mi się wydawało. Tylko tak, chyba z drugiej strony chyba mamy jakiś ocean. Okej. No tutaj już jest tak bardziej kurortowo, bym powiedział, w tym miejscu. W takie miejsce pewnie w przyszłości będą te organizmy, które tu wyewoluują, latały na drogie wakacje. Ale my sobie zobaczymy ten wulkan. Okej. Spokojnie, powoli. Ojej, ojej, oj. No trackballem jest ciężko. Trackballem jest ciężko to zrobić. Może troszkę spowolnimy nasz lot. No dobra, widać tutaj, że aktywność wulkaniczna jak najbardziej jeszcze jest spora na tej planecie. Olbrzymie wulkany. Takich na Ziemi nie mamy. No dosłownie jak na Marsie jakiś Olympus Mons. No to jest wulkan, który wystaje prawie że ponad szczyt atmosfery. To jest w ogóle jakiś absurd. No ale przy takiej grawitacji ta atmosfera też jest bardziej ściśnięta na pewno. Dlatego też gęstsza. Tu widzimy piękną kalderę. Ciekawe, czy jak przyspieszę czas, to już zrobili tak, że się miesza coś tam w tej lawie. Nie, niestety, lawa jest cały czas niezanimowana. A szkoda, bo byłoby bardzo ładnie. No dobra, piękna planeta. Nazywa się RS847, <laughs> jak widzicie w lewym górnym rogu. Piękna planeta. Ale opuszczamy ją już. Tak, widzimy, że jest tu całkiem sporo wody po drugiej stronie planety, czyli tak jak na Ziemi. Z jednej strony mamy ocean, taki bardzo duży, spokojny, z drugiej strony mamy mniejsze wodne skupiska. Ale jeszcze miałem sprawdzić księżyc, tak? Czy to jest księżyc? Zaraz zobaczymy. Nie, to jest gwiazda. Gdzieś tu był księżyc. Gdzieś tu był księżyc, ale możemy sobie łatwiej go znaleźć. Jest takie narzędzie pod F2. Było przynajmniej zawsze. Pod F1? Nie, pod F2. O właśnie. To jest nasza planeta. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Czwórka. Czyli to jest nasza planeta.
W tym układzie gwiezdnym, jak widzicie, planet mamy 9, tak? Chyba dobrze liczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nawet. Okej. 10 planet. No tak, faktycznie. Gwiazda nie ma tego numeru. Okej. Coś podobnego jak w Układzie Słonecznym miało podobno mieć miejsce, czyli wcześniej gazowe olbrzymy były w mniejszej odległości od Słońca. Oj, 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 już wiem, jak tutaj wejść. Dobra, mamy ten księżyc. I teraz już mamy na niego strzałkę. A tutaj był, na dole. To jeszcze sobie zobaczymy księżyc. Chciałbym się do niego zbliżyć i zobaczyć, jak wygląda. On też ma jakąś atmosferę. Widzicie tę taką mglistą otoczkę z lewej strony? No to jest atmosfera. Księżyc tenże ma atmosferę. Dobra, czy to możemy jakoś zamknąć? Po prostu F2 chyba trzeba wcisnąć. Tak. Więc nie skończyłem jeszcze, że podobno w Układzie Słonecznym też było tak, że właśnie wielkie gazowe giganty na początku znajdowały się bliżej Słońca. Pięknie, jak Tytan. Tytan jest jedynym księżycem w Układzie Słonecznym, który ma atmosferę. Tutaj mamy księżyc również z atmosferą. Z czego ona się składa? Głównie dwutlenek węgla i dwutlenek siarki. Proszę bardzo. Ciśnienie atmosferyczne 21 atmosfer. Strasznie gęsta ta atmosfera jest. 34 stopnie na takim księżycu, więc na takim księżycu również kiedyś w przyszłości być może się jakieś życie może pojawić. Natomiast to bardziej przypomina mi układ podwójny planet niż planeta i księżyc. Strasznie duży ten księżyc, ale widzimy też zorzę polarną, czyli ma też magnetosferę tenże księżyc, albo korzysta z magnetosfery planety, no ale z racji tego, że jest na biegunie, to chociaż to jest jak u nas mniej więcej, jeżeli chodzi o wielkość tego księżyca w stosunku do swojej planety. No pięknie. Piękna planeta z pierścieniami. Właśnie, jeszcze te pierścienie mieliśmy sprawdzić i zbadać. Ale nam tu zeszło. Widzicie, jakie ciekawe miejsce wygenerował komputer, a twórca nam tutaj pokazał? No i zbliżyliśmy się do pierścieni. One tam znikają w czerni kosmosu, więc tak wygląda, jakby były w kształcie planety, ale nie są. I przechodzimy przez właściwie ten pas, cieniutki pas, pewnie kilkaset metrów raptem. O, i to jest ciekawa rzecz, że jak będziecie zupełnie na równiku tej planety, to nie będzie widać tego. Im bardziej będziecie się przesuwać gdzieś w kierunku północnego lub południowego bieguna, to tym bardziej spektakularne byłyby takie pierścienie. Ale to jest jakiś ciemny pył, małe albedo, nie odbija zbytnio promieni słonecznych, więc można zauważyć je tylko, jak widzicie, jeżeli patrzymy na planetę. Albo jeżeli byśmy bardzo rozjaśnili jakimś na przykład teleskopem obraz, ale tak bardzo, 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 to wtedy <laughs> jesteśmy w stanie dopiero zauważyć odbite od nich światło, którego jest bardzo, bardzo mało. Dobra, lećmy w następne miejsce. Coś czuję, że nie uda nam się wszystkiego dzisiaj obejrzeć chyba. Rozbijemy sobie to na więcej odcinków. Titan's Shadow on Saturn's Rings, czyli wracamy do Układu Słonecznego z powrotem. I mamy tutaj cień Saturna, znaczy Tytana, czyli tego księżyca Saturna na pierścieniach Saturna, no i na powierzchni Saturna. Czy to jest już... Może troszeczkę to przyciemnię, żeby to lepiej wyglądało. No dobra, podlećmy. Za nami jest Słońce gdzieś. I za nami jest Tytan, który jak widzicie tutaj rzuca na pierścienie swój cień. Rzuciłeś na mnie swój cień! Okryłeś mnie hańbą! Jeśli ktoś poznaje nawiązanie, no to gratulacje. To znaczy, że jest już bardzo stary. Albo ogląda jakieś starocie w internecie. Tutaj widzimy właśnie pierścienie Saturna. One mają dużo wyższe albedo, dużo lepiej odbijają promienie słoneczne. No ale są właśnie przykryte cieniem Tytana i również na powierzchni planety znajdujemy raz, że cień pierścieni, a dwa, że cień Tytana. Wygląda jak w ogóle z Odysei Kosmicznej to. Podlecimy bliżej, to znajdziemy mnóstwo monolitów. A teraz się obrócimy i znajdziemy Tytana. Wow, gdzie jesteś, Tytanie? Tutaj zasłania nam słońce. Widzę go tam. Okej, widzimy Tytana. Chyba. Tak, dobra. Podlecieliśmy na tyle blisko, że już się stał z naszego punktu widzenia mniejszy. Znaczy inaczej, no w sensie już mogliśmy na boki lecąc zdjąć go z powierzchni Słońca, z tarczy słonecznej i dzięki temu mamy teraz ładnie możliwość obejrzenia sobie tego księżyca. No Tytan oczywiście znany i lubiany, gęsta atmosfera. O, proszę bardzo. Tu zresztą mamy metryczkę, widzimy Saturna wraz z jego księżycami. Tutaj te białe kropki to są księżyce Saturna.
Co my tutaj mamy, moi drodzy? Tytana. Chciałbym zobaczyć, czy w końcu twórcy zrobili coś z Układem Słonecznym, bo jakkolwiek te takie, no, generowane światy mają właśnie powierzchnię, mają wszystkie takie elementy, to te z Układu Słonecznego są potraktowane po macoszemu, ale może to chodzi o to, żeby po prostu odwzorować je dobrze, no a takie mapy topograficzne, mapy wzniesień, dolin, no ciężko jest zrobić, żeby to nie było automatycznie wygenerowane, tylko żeby to faktycznie miało odzwierciedlenie w mapach, które zostały zrobione przez różnego rodzaju sondy. Więc no poniekąd to rozumiem. Temperatura średnia minus 175, prawie minus 176 stopni Celsjusza. Gęsto. Gęsto. Dobra, jesteśmy pod atmosferą. Jesteśmy pod atmosferą. I tutaj widzimy jakieś ukształtowanie terenu. No dobra, jest. Jest strasznie, jak widzicie, gęsto, strasznie ciemno. Wszystko jest pięknie. Dobra, wracamy sobie z Tytana. Obejrzeliśmy sobie jego cień na pierścieniach Saturna i lecimy dalej. A teraz, i to będzie chyba ostatnia rzecz, moi drodzy, dzisiaj w dzisiejszym odcinku, ponieważ mamy już prawie 20 minut, a obejrzeliśmy dopiero te pierwsze elementy. No i dobrze, w sumie będzie co oglądać. Kepler 452b Terra, czyli ziemskiego typu planeta. Lecimy tam, idź do. Okej. Klasa umiarkowana, też ma pierścienie piękne, tak jak poprzednia, pierwsza nasza planeta, którą dzisiaj oglądaliśmy. Sposób odkrycia, bo to jest, moi drodzy, prawdziwa planeta. To jest planeta, która faktycznie egzoplaneta, która została odkryta metodą tranzytu, czyli przechodziła przez tarczę swojej gwiazdy, no i mogliśmy zaobserwować te zmniejszenie się jasności, więc właśnie takim sposobem przez teleskop Keplera została zaobserwowana. No i oczywiście to jest artystyczna wizja tej planety oparta o jakieś tam podstawowe informacje, które udało się naukowcom uzyskać na temat tejże planety. Co my tutaj mamy? Średnia temperatura 18 stopni, to chyba jest lód, tak mi się wydaje, albo jakiś taki biały piasek, zaraz zobaczymy. Wygląda na lód. Wygląda na to, że jest skuta lodem, moi drodzy. Aczkolwiek to może być też jakiś właśnie taki, no, kamień, nazwijmy to, tak? W sensie jakieś takie podłoże. Chociaż, no tak, tutaj jest już zróżnicowanie koloru. Zaraz zobaczymy sobie.
Chociaż przy takiej temperaturze średniej to może faktycznie tutaj być chłodno mocno. Dobra. Tak sobie mniej więcej tutaj artysta wymyślił, że będzie ona wyglądała. Masa to są 3,5 masy, ponad 3,5 masy Ziemi, tak jak widzicie tutaj. Średnica ponad 20 tysięcy kilometrów, czyli no dwa razy prawie większa niż średnica Ziemi. Co my mamy dalej? Co my mamy dalej? Data odkrycia 2015, ale ja szukam atmosfery. Skład atmosfery, dwutlenek węgla, moi drodzy. Czyli generalnie z tego, co widzimy, no średnio dałoby się tam oddychać. To nie jest to, co na Ziemi średnio można by było tutaj mówić o życiu takim jak nasze tutaj na powierzchni naszej planety. I cóż, pięknie, no tutaj akurat w tej wersji ma ona pierścienie, trochę większe albedo niż pierścienie pierwszej planety, bo widzimy, że odbijają światło słoneczne i można je spokojnie zauważyć nawet na tle ciemnego kosmosu, więc są to jakieś lodowe pierścienie, bardziej niż pyłowe pierścienie. O, tu widzimy, kiedy zbliżymy się bardzo, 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 bardzo mocno, to widzimy tutaj te elementy, z których składają się pierścienie oraz to, że krążą sobie one wokół planety. Możemy to przyspieszyć. O, więc właśnie. One sobie obiegają swoją planetę, a my możemy sobie przez nie przelecieć i zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście przelecenie przez takie pierścienie normalnie statkiem kosmicznym byłoby dosyć kłopotliwe, bo moglibyśmy się naciąć na jakiś właśnie lecący odłam, który uszkodziłby nam kadłub. No, różnie by to mogło być. Okej, sprawdźmy to. Zastanawiam się, dlaczego ona jest tak skuta lodem. Nie jestem geologiem planetarnym, ale może to nie jest lód wcale. Może tylko mi się wydaje, że to jest lód. Nie, no ten zbiornik jest jak najbardziej niezamarznięty chyba. Odlećmy sobie bliżej. Piękne plaże Keplera 452b. Nie, to chyba nie jest lód. To jest taki po prostu taka skała, nie? No tutaj widzę wydmy jakieś. Chociaż cholera wie, może być to brudny lód. Och, piękna plaża Keplera. Piękna. Dobra, jeszcze nie tknięta przez hotele. Wlecimy sobie pod wodę. Zrobi się głębiej? No, zrobiło się już głębiej. Aczkolwiek nie jest jakoś turbo głęboko. Normalnie, na przykład na Ziemi mamy do czynienia z szelfem jeszcze, czyli nagle nam się taki uskok robi.
Tutaj tego nie ma, no ale to też trzeba pamiętać. O, jest jeszcze głębiej. No teraz to już jesteśmy naprawdę głęboko. Wysokość poniżej morza. Zaraz zobaczymy. Jesteśmy przy brzegu teraz. 724 metry poniżej poziomu morza jesteśmy. 730, czyli cały czas nam się zwiększa ta głębokość. Wow, już kilometr jesteśmy pod wodą, a tutaj widzę, że jest jeszcze większa głębia chyba. Zejdźmy sobie niżej. Ależ ciemno, dobra, jesteśmy 4 kilometry pod wodą teraz. I to chyba nie jest jeszcze ostatnie słowo. Zaraz zobaczymy. 4 kilometry cały czas. No tutaj możemy tak przy powierzchni szorować tylko 126 metrów. To jest chyba maksymalna głębokość. Tak sobie tę planetę wygenerował komputer. 3,95, czyli prawie 4 kilometry. Okej, zaraz się chyba wynurzymy. Spójrzmy sobie w górę. Jeszcze trochę tego jest przed nami, bo 130 metrów na sekundę. To 255 metrów na sekundę. Ale by nas choroba kesonowa dopadła z taką prędkością wynurzać się z 4 kilometrów. I bum! Wylecieliśmy. Jak statek kosmiczny. Proszę bardzo, w górę. W górę, w górę, w górę, jeszcze w górę. Ponad atmosferę. Już 40, 50 kilometrów, 70, 100. Minęliśmy ziemską linię Karmana w tym momencie. I lecimy jeszcze w górę, jeszcze w górę, jeszcze w górę, jeszcze w górę. No dobra, to było takie oczko wodne, może w oceanie byłoby głębiej. A spróbujmy. Co nam szkodzi? Zanurkujemy, damy nura tutaj. Bums! Jesteśmy pod wodą. Nie, tylko kilometr, czyli tam było głębiej. Dobra, moi drodzy, tak to wygląda. Kepler 452b. Zobaczmy sobie jeszcze jego układ tutaj. Kepler 452b, Kepler 452, gwiazda typu G2. Temperatura powierzchni 5484 stopnie Celsjusza. Tak to, drodzy moi, wygląda. Więc kończymy dzisiejszy odcinek naszych podróży po Układzie Słonecznym, chciałem powiedzieć. Podróży po wszechświecie, podróży po Drodze Mlecznej. Widzimy się jeszcze w tym tygodniu, tak naprawdę ta seria będzie częściej. Będziemy sobie dokańczać tę naszą podróż, potem będziemy oglądać prawdziwe obiekty. Piszcie w komentarzach też koniecznie, co chcielibyście zobaczyć, jakieś obiekty, które chcemy obejrzeć i ja będę je oglądał też w tym programie, w kolejnych odcinkach. A my widzimy się w kolejnym, także zostańcie z nami, subujcie, łapkujcie, żeby się to ładnie wszystko rozchodziło, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.